Cześć, to ja i to będzie taki nowy odcinek z komentarii Video Channel. Jest! W tym odcinku porozmawiamy sobie na temat informatyki w szkole, zwłaszcza podstawowej, bo do niej uczęszczam XD. A więc pierwszą rzecz, którą sobie zapisałem w moim notatniku śmierci, to są bezsensowne rzeczy, których się uczymy, czyli na przykład uczymy się, jak rysować w Paincie, jak zrobić tabelkę w Wordzie lub coś takiego. Nie ma to sensu. Od razu mówię, że w gameplayu jestem noobem w tą grę. I zamiast nauczyć się jakiegoś, nie wiem, prostych komend HTML-a czy czegoś takiego, to piszemy, to rysujemy w Paincie i takie rzeczy. Dla mnie to nie ma sensu. Zaraz może jeszcze do tego wrócić, ale o tym zaraz. Godziny, to dla mnie to informatyka to jest bardzo mało godzin. Przynajmniej jak u mnie w szkole jest. Jest jedna godzina w tygodniu informatyki, z czego nie uczymy się tam naprawdę niczego. Mogliby nawet tą jedną godzinę, na której praktycznie nic nie robimy, skrócić ją do 15 minut i wytłumaczyć wszystko, ale nie, bo my musimy narysować w Paincie nasze wakacje. Nie ma to sensu. Podejście w sumie nauczycieli. Jeśli nauczyciel nie robi tego z pasji, to w sumie to wychodzi coś w stylu: dzień dobry, z tej strony. Dzień dobry, dzisiaj nauczę was, jak zrobić tabelkę w Wordzie. Dobra, otwieramy Worda, tam klikamy to. Dobra, dzięki. Dobra, róbcie tabelkę. Dobra, nic ciekawego. Fajnie, fajnie. Mam taki trochę autyzm na tym filmie, ponieważ jestem taki trochę zziemniaczony. Chciałem się tam tym... Tam się pociąłem kawałkiem frytki, nie było nic fajnego. Ogólnie potem się zadławiłem snickersem. Potem wpadłem pod samochód. No i takie rzeczy. Dobrze, do bezsensownych rzeczy wróćmy. Tutaj po pierwsze, coś już jak powiedziałem, podstawy tego, no to zaczniemy od tego, co się uczymy. Uczymy się, jak narysować w Paincie jedną czy tam dwie rzeczy, zamiast no, nauczyć się HTML-a czy coś takiego. Nie nauczymy się, przynajmniej w podstawówce, tam w tych niższych klasach jak ja, nie uczymy się nic takiego ciekawszego. Same rzeczy, które potrafi zrobić dziecko w przedszkolu w tych czasach, ponieważ już tutaj dzieci z przedszkola mają czasami większe ogarnięcie niż niektórzy nauczyciele.
I w ogóle, nawet jeśli byśmy uczyli się już coś rysować, robić, to niech przynajmniej zróbmy to na jakimś profesjonalnym poziomie. Typu Photoshopa byśmy się nauczyli trochę. Nie wiem, jak to jest w innych szkołach, ale u mnie szkoła jest biedna i tak trochę nie ma co tam robić. I w sumie nie wiem, czy to jest takie mega ciche.
Threat neutralized.
Chyba nie. Więc tak, co dalej? Uważam, że tutaj <clears throat> nie ma to sensu.
Hostile UAV spotted.
Właśnie, jedna godzina, która jest wydłużona w nieskończoność. A jak już ktoś skończy wszystko z lekcji, to jest zazwyczaj czas wolny. Przynajmniej u mnie tak jest. Nie wiadomo dlaczego, nie wiadomo po co. Szczerze mówiąc, nie lepiej byłoby zrobić po tym czasie przerwę lub dać jakąś możliwość zrobienia czegokolwiek, jakiegoś czegoś bardziej pożytecznego niż tylko granie w przeglądarkowe gry.
Hostile UAV above. Be advised, hostile UAV incoming.
Ja uważam trochę to za bezsensowne. Programy, przynajmniej u mnie w szkole, są po prostu najniższej klasy. Mamy tam Painta, Worda i cały pakiet Open Office.
Hostile UAV above.
Niestety, nie robimy tam nic ciekawszego. Wiem, że to jest pierwszy filmik w sumie z tej serii, więc tak trochę taka lipa i nie bardzo nic ciekawego.
Hostile counter UAV above. Radar is down. Hostile care package overhead.
Film będzie dość krótki. Dobra, skoro może już skończyłem, to może rzeczy informacyjne. Może teraz będę pisał własną stronę internetową. Wow. Może się ona pojawić za jakiś czas, lecz nie obiecuję, że to będzie coś szybkiego, ponieważ jestem gruby i mi się nie za bardzo chce. Tam będą ogólnie linki do mojego Steama, do jakichś tam rzeczy. Nic takiego mega ciekawego. Wszystko można zobaczyć prawdopodobnie na moim profilu, gdzieś tam na profilu, tam w banerze czy coś. Ogólnie tam, jeśli ktoś by tam chciał się coś dowiedzieć, to może na przykład, nie wiem, zrobię odcinek z taką pewną osobą, z którą się trochę ugadałem i nazywa się ona Pauli, tak szczerze mówiąc, no to spoko nawet, jest to osoba tak z życia, ale może tak z nagrywania to nie jest jeszcze profesjonalistą, tak jak i w sumie ja.
Hostile HCXD in your AO.
Myślę, że będzie się przyjemnie nagrywało. Jakby teraz trochę rzucam takiego gameplayera, karierę czy coś.
Warfighter, KIA.
Bardziej będę nagrywał właśnie takie komentary video, channel, xd, nic śmiesznego. Bo tak naprawdę to myślę, że tutaj już jest jakiś gameplay z Call of Duty w tle Black Opsa trójki. Wszystkie ogólnie gameplaye raczej na razie będę robił na PlayStation, no chyba że w jakimś czasie może się pojawić taki special, może jak wbijemy tam, nie wiem, 25 subów, to może nagram 60 sekund XD.
UAV inbound.
Będzie śmieszne.
Gameplaye są dla noobów, teraz tylko się na tym zdobywa wyświetlenia. Wiadomo, nie ma tutaj w sumie nic. Szumów chyba nie ma.
Friendly care package incoming.
Nie, nie ma szumów. Więc myślę, że jeśli ktoś chce, to jak chce ktoś oglądać, to jak chce ktoś, to niech zostawi tam łapkę,
Hostile UAV spotted.
EKIA.
fapkę. Ja żartuję, nie chcę, nie zostawię człowieku, nie potrzebuję tego. Jak zostawisz, to tam twoja wina, nie żebram.
Be advised, hostile UAV incoming.
Dla mnie to jest w sumie bez sensu, bezcelowe. Nie subskrybuj, nie wyświetlaj, nie łapkuj, ani nic takiego.
You're losing CP. Switch it up.
Wiem, że prawdopodobnie może jakiś tam youtuber się na mnie nagra jakiś filmik, że jestem głupim dzieckiem, które nie ogarnia
They're gone.
Hostile SAM inbound.
życia i próbuje być jakiego koledzy, jakiego idole, czy jakieś tam jakieś tam skąpy, czy coś takiego. Nie wiem, ogólnie tak. Inspiruję się.
Approaching PONR.
<coughs> Inspiruję się różnymi youtuberami pokroju Agiś, Skąpy, Filozof, Filożek, Pierożek, XD. No i w sumie tylko ich oglądam. Głównie Agisa, ale dobra, to w sumie jak już nie mam nic do gadania, tylko przeciągam ten filmik, żeby było więcej reklam, których nie ma, więc dobra, no to do zobaczenia w następnym odcinku.
Shut out.
We don't reward failure.
Cześć.
RTB for debrief and reassessment.
That sucked. You fobbits better step the fuck up.
Seraph KIA.
Death is an old friend. Don't make me call in any favors.